That will serve no tactical purpose. You can never be ready for what's coming. And that's exactly what it will take. Idle threats are empty threats.
Kurde, dziś wstawiłem wodę sobie i tak myślę, że to kurde chyba do głowy coś przyjdzie mnie, żeby wyłączyć ją szybko, prędko, bo gaz już ucieka i czuję tutaj ten woń, tą woń, więc tutaj szybko to wszystko trzeba jakoś rozwikłać, zagadkę. Okej, chyba nawet nie wyłączę wody nawet. Chyba nawet nie wyłączę wody nawet, niech to spłonie wszystko tak jak spłonął Babel. To jest taka wena twórcza, minuta 30 będzie trwało. Minuta 30 będzie trwało do jutra, nazajutrz dziś pójdę sobie tam i urwę łeb, bo dzisiaj chce mi się siedzieć w domu, a nie chce mi się na 10 iść do pracy. Dzisiaj chciałbym trochę wyrwać z siebie czasu więcej i utknąć coś tutaj na pętlę, wrzucę ewentualnie, może nagram sobie jakąś bajkę. Taka moja bzdura i bzdety i tak ogółem. Tutaj chyba coś czuję, że ulatuje ze mnie powietrze. Wenna się skończyła. A ja patrzę, że to jest podkład z YouTube'a. Biblioteki te wypchane są muzyką uniwersalną. Może jednak nie, możesz wybrać to, co chcesz, chyba że nie chcesz nic, to nie wybierzesz też, więc hej.
Hej.
Heh, bzdety jakieś bez sensu. Lola.